Wichrowe Wzgórze to turecki serial opowiadający o nieoczekiwanym spotkaniu Zeynep i Halila. Dwojga ludzi pochodzących z zupełnie różnych światów. Pełna emocji telenowela łączy w sobie miłość, nienawiść i pragnienie zemsty, wciągając widzów od pierwszych minut w ten intrygujący świat bohaterów. Sprawdź streszczenie odcinka 258, który zostanie wyemitowany 12 września w TV Scoop pierwszej. O czym jest serial Wichrowe Wzgórze? Wichrowe Wzgórze to turecki serial, który podbił serca polskich widzów. Opowiada historię Zeynep, dziewczyny wychowanej w luksusie i dostatku, oraz Halila, który od dzieciństwa zmagał się z bolesnymi tragediami. Halil nosi w sobie głęboko zakorzenioną nienawiść i pragnienie zemsty na ludziach odpowiedzialnych za śmierć jego rodziców. Gdy odkrywa, że Zeynep pochodzi z rodziny, której nienawidzi, między nimi rodzi się napięcie i konflikty. Czy ich miłość przetrwa próbę czasu i przeciwności losu? Czy Halil zdoła porzucić chęć zemsty i otworzyć serce na uczucie, które niespodziewanie wkroczyło w jego życie? Odpowiedzi na te pytania poznają widzowie, śledząc kolejne odcinki tej pełnej emocji telenoweli. Wichrowe Wzgórze, gdzie i kiedy oglądać? Serial szybko zdobył serca widzów i stał się jedną z najchętniej oglądanych tureckich telenowel w Polsce. Emitowany jest od poniedziałku do piątku o godzina 14 na TVP1. Wszystkie odcinki można śledzić na platformie TVP VOD. Wichrowe Wzgórze, streszczenie odcinków. 258 piątek 12 września. Selma próbuje odzyskać uczucia Erena, kierując się radą Kumri, by udawać, że nic złego się nie wydarzyło. Jej wysiłki jednak zawodzą, chłopak odchodzi, zostawiając ją z poczuciem winy. Kumri przekonuje bratanicę, by napisała list pełen szczerości, nie wiedząc, że Kiimet podsłuchuje rozmowę i obmyśla, jak udaremnić plan. Wieczorem na farmie Kazim ujawnia groźną naturę, wzbudzając niepokój Halila i Zeynep, których małżeństwo coraz bardziej trzeszczy. Tymczasem Tekin, szantażowany przez Kazima, kradnie dokumenty przetargowe Halila. Następnego dnia Eren odnajduje list i łagodnieje wobec Selmy, nieświadom, że Kumri pokrzyżowała intrygę Kiimet. W tle rodzą się kolejne spiski, Songul podsyca nieufność, a rodzinę Aslenli czekają następne burze.